Tutaj, tutaj, tu.
A ustawiłeś tak, żeby nie było widać naszych brzuchów?
A to nie wiem. W większości osób przeraża temat deweloperki mentalnie.
Sprzedaż kredytów hipotecznych spadła gdzieś o, w mojej ocenie, 70-80% rok do roku. Co ciekawe, szybciej schodzą garaże nawet niż <laughs> mieszkania. Słuchajcie, kupiłem działkę obok Dino i największy problem, jaki miałem tutaj, to był wywóz szkła.
Blisko. Aha.
Była taka ilość małpek na działce, <laughs> że coś niesamowitego.
O kurde.
A reszta jakoś to będzie, nie?
No, a zobaczymy jak wyjdzie.
<laughs> Jakoś to wyjdzie, tak, nie, nie, nie.
Tak. Cześć. My właśnie w Śląsku. Dzisiaj będzie spotkanie klubu dewelopera, a już na mieście wyłapał mnie nie byle kto. <laughs> Sam Radek Musiał. <laughs> Okazuje się, że <laughs> świetnie ogarnia. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Cześć.
Hej. No, cały lider, co Bentley nie przyjechał?
Właśnie, kto tutaj jeździ takimi u was furami w Katowicach w ogóle?
No też przyjechał ZS, to z Zachodu Pomorskie, Szczecin.
Jak tam żyjesz?
A no widzisz.
Powiedz, będziesz na YouTubie. Kurde, dorwałem cię.
Tak? <laughs> No wiesz, na L4 jestem, także wiesz.
<laughs>
<laughs>
Cześć, cześć.
Cześć, pozwól, że się przywitam z twoją żoną, cześć. Cześć, witaj.
Jeszcze nie.
Cześć, Zosiu.
<laughs> Jeszcze się zastanawiam.
<laughs> Jeszcze się nie zdecydowała.
<laughs> Także, moi drodzy, będzie mocny odcinek. Mamy tutaj człowieka, który mimo tych trudnych czasów ciśnie dalej mocno do przodu.
Powiem wam, jak budować w kryzysie.
Super. Odpalamy silnik. Także, moi drodzy, moim gościem jest Wiesław Młyński, deweloper właśnie ze Śląska, lider klubu dewelopera, też lokalny lider BNI.
Cześć wam.
Cześć. <laughs>
Miło Cię widzieć na Śląsku, chociaż jesteśmy na Zagłębiu w tej chwili, także to jeszcze nie do końca Śląsk.
Okej. Powiedz, Wiesław, w ogóle właśnie, ile ty masz inwestycji za sobą, ile masz teraz w trakcie realizacji, ile w przygotowaniu?
Słuchajcie, realizuję w tej chwili piątą inwestycję.
Jedną inwestycję mam zupełnie już skończoną, rozliczoną, sprzedaną, już nie pamiętam. W tej chwili realizuję 4 kolejne inwestycje. Jedna na świeżutko zaczęta miesiąc temu, także mury pną się do góry. To jest ten etap budowy, który podoba mi się najbardziej, bo jest najbardziej spektakularny, bo w ciągu miesiąca z niczego powstaje coś i to cieszy nas, ale cieszy też przechodniów i zadziwia ludzi z okolicy, bo było ściernisko, a jest San Francisco.
Jak najbardziej. Tak. Powiedz w ogóle, jak ty trafiłeś do tej branży nieruchomości, do deweloperki? Jak to się stało?
Słuchajcie, ja od 10 lat jestem związany z branżą finansową, z finansowaniem m.in. zakupu nieruchomości. Współpracuję z biurami nieruchomości i to taki bezpośredni związek, taki bezpośredni styk tych dwóch branż, branży nieruchomościowej z finansami spowodował, że gdzieś w tych obszarach się cały czas poruszam.
Mhm. Mhm.
No i dużo czasu spędzam i spędzam cały czas w biurach nieruchomości, obsługując ich klientów. A w biurze nieruchomości jest tak, że przychodzą klienci coś kupić, ale przychodzą często też coś sprzedać i poniekąd tak się stało w zasadzie z większością moich inwestycji, że to nie jest tak, że gdzieś tam je bardzo, bardzo mocno planowałem i za nimi chodziłem, to raczej bardziej one mnie znalazły. Pierwsza inwestycja, którą zacząłem, to był czworak klasyczny z garażami realizowany w Czeladzi. To był projekt, który kupiłem z działkę z gotowym pozwoleniem. Powiedzmy, żeby to zobrazować, drugi etap pewnej inwestycji od zresztą Radka Musiała, którego niektórzy kojarzą. Radek zrobił pierwszy etap, robił na działce obok dokładnie to samo, metodą kopiuj wklej, plus ulepszył oczywiście doświadczeniami z pierwszego etapu. Zoptymalizowaliśmy ten projekt i ja go zrealizowałem. Jedyne, czego mi brakowało, to brakowało mi na samym początku funduszu, żeby wystartować, ale tutaj, jak wspomniałem, dzięki BNI-owi znalazłem inwestorów, którzy weszli ze mną w spółkę i realizujemy w tej chwili już kolejną inwestycję razem.
Mhm. No właśnie, słuchaj, chciałem Cię zapytać, bo większości osób przeraża temat deweloperki mentalnie, że po prostu to są bardzo duże pieniądze i teraz właśnie wiele osób po prostu odrzuca w ogóle myśl o tym, żeby zostać deweloperem z uwagi na to, że no, nie wyobraża sobie, jak te pieniądze zdobyć. Jakbyś właśnie coś więcej powiedział o tym, jak sobie Ty poradziłeś z tym dzięki właśnie tutaj między innymi BNI.
Słuchajcie, zacznijmy od tego. Metod inwestowania w nieruchomości czy w deweloperkę, powiedzmy, modeli jest kilka. Można wziąć kredyt deweloperski i zacząć finansować budowę kredytem przy jakimś tam swoim udziale własnym wymaganym. Można Ci są najbardziej szczęśliwi mieć po prostu na to kasę. Ale można też znaleźć wspólnika po prostu, który przystąpi z nami do spółki i z nami tą w mniejszym lub większym stopniu inwestycję zrealizuje. I było to o tyle prostsze, że kupiłem tą działkę z pozwoleniem, ale kupiłem też ze sprzedażą na poziomie 50%.
O!
Przy czterech lokalach nie jest to trudne, bo to tylko dwa lokale.
Aha.
Niemniej jednak sprzedaż na poziomie 50% dała mi też spokój, jeśli chodzi o to, czy finansowanie tej inwestycji będzie
To pewnie to też
na takim poziomie, że ukończymy to.
ułatwiło znalezienie inwestorów.
Tak. To, że ten projekt był dobrze przygotowany, to rozmowy z inwestorami były wyjątkowo, nie powiem, że ultra łatwe, ale były dużo prostsze niż przyjść do inwestorów, powiedzieć się, że ma się pomysł, a reszta jakoś to będzie, nie?
<laughs> A zobaczymy, jak wyjdzie.
<laughs> Jakoś to wyjdzie, tak, nie, nie, nie.
Tak. Słuchaj, jakbyś to tak jeszcze przełożył na jakąś taką w ogóle radę dla osób, które się wahają i mają taką blokadę, czy sobie w ogóle poradzą z tym pozyskiwaniem finansowania, to jakie byś takie dał kluczowe tipy, które te osoby mogły wdrożyć?
Mhm. Wiecie co, to nie jest też tak, że pojawicie się znikąd na jakimś spotkaniu i znajdziecie inwestorów. Życzę Wam tego, ale najczęściej to tak nie działa. Podstawą tutaj są relacje i ja te relacje budowałem dzięki akurat tutaj BNI-owi przez kilka lat. I gdzieś tam to, że ja zostałem do konkretnych osób polecony poprzez jakieś zaufanie, to na pewno była taka duża odskocznia, tak?
Mhm.
Bo to przygotowanie projektu i te części takie powiedzmy twarde, czyli dane, liczby, pomysł, realizacja, przygotowanie tego wszystkiego, to jest jakby drugi etap.
Mhm. Mhm.
No ale tu zaufanie, no jest to mimo wszystko biznes i tak jak powiedziałeś, to nie są małe kwoty, nie? Więc tutaj to nie jest tak, że przyjdzie ktoś,
Potem odbierzemy.
to nie jest też tak, że przyjdzie ktoś i wyłoży nam kasę na stół i zaufa nam, że na pewno będzie dobrze i wszystko się uda.
Mhm.
Budowanie, to tak z budowaniem marki osobistej, tak z budowaniem zaufania, to jest proces, tego nie da się zrobić z dnia na dzień. Łatwo jest go popsuć, także tutaj przestrzegam przed drobnymi wpadkami, bo czasami jakaś bzdura może przekreślić całe nasze starania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niestety złe rzeczy się pamięta długo, o dobrych trzeba mówić.
Mhm. Dlaczego w tak trudnym momencie gdzieś tam rynkowym, kiedy te stopy procentowe są wysoko, zdolność kredytowa Polaków zdecydowanie spadła, mimo wszystko się decydujesz na kolejną budowę?
Słuchaj, to jak wygląda rynek kredytów hipotecznych, to wiem chyba najlepiej, bo to jest to, co robię na co dzień, a z czym ostatnio faktycznie są duże problemy, zarówno z pozyskaniem klienta na kredyt, mało jest po prostu osób, które chcą ten kredyt w tej chwili brać, a jak już chcą wziąć, to nie mają zdolności, więc to sprzedaż kredytów hipotecznych spadła gdzieś o, w mojej ocenie 70-80% rok do roku.
Mhm.
Chociaż dzisiaj rano czytałem raport Aliora. Alior do trzeciego kwartału rok do roku spadł o 50%.
Mhm.
Z tym, że Alior ma tam udział procentowy w rynku gdzieś około 6%, ale jest to jakiś wyznacznik. Ja myślę, że grubo ponad 50% spadek kredytów hipotecznych, więc zdaję sobie sprawę z tego, że sprzedaż w tej chwili nieruchomości nie jest tak płynna jak rok temu i brałem to oczywiście pod uwagę.
Mhm. Mhm.
Natomiast znowu trafił w moje ręce projekt taki, który jest wręcz stworzony na te czasy, dlatego że jest projektem, który zakłada budowę 24 mieszkań o niewielkiej stosunkowo powierzchni, bo zaczynają się tam metraże od 29-33 metrów. Jest kilka mieszkań oczywiście dużych, tam po 40, po 50 metrów. Dużych, no to nie są apartamenty na pewno, bo sprzedaż tych to już w ogóle w tej chwili nie wchodzi raczej w grę.
Mhm. Mhm.
Ale są to właśnie małe mieszkania i są to mieszkania, które buduję w pobliżu strefy ekonomicznej w Dąbrowie Górniczej.
Mhm. Mhm.
I teraz te mieszkania mają bardzo duży potencjał inwestycyjny, bo teraz próg wejścia w taką inwestycję jest dosyć niski, bo cena tego mieszkania, one są poniżej 200 tysięcy się zaczynają, za 220 można mieć mieszkanie 33 metry i plus oczywiście jakieś tam wykończenie, więc nawet jeżeli ktoś chciałby wesprzeć się tutaj kredytem, to tego kredytu będzie potrzebował, nie wiem, 100-150 tysięcy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ani go rata nie zabije przy takim małym kredycie.
No tak.
Zdolność kredytową na takie kwoty ludzie też jeszcze mają. To nie jest jeszcze nic nieosiągalnego. A jednocześnie jest sporo osób, które z gotówką w tej chwili chcą uciec, nie trzymać gotówki, która topnieje z dnia na dzień na koncie, tylko zainwestować w coś.
Mhm.
Jedni inwestują w zachodnie waluty.
Mhm. I co, już zacząłeś sprzedaż tej nowej inwestycji?
Słuchajcie, rozpoczęliśmy sprzedaż inwestycji w zeszłym tygodniu. Mamy w tej chwili pierwsze rezerwacje i co ciekawe, szybciej schodzą garaże nawet niż <laughs> mieszkania, ale to przypadek zupełny, akurat jeden klient wziął większą ilość tam, ale tak, mamy zainteresowanie tą inwestycją, także dalej spokojnie patrzę tutaj w przyszłość i niektórzy się dziwią, że faktycznie w takich czasach budujemy, ale da się budować, trzeba tylko dostosować to, co budujemy do czasów i do rynku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja to podobnie jak Ty działam, dlatego też chciałem ten wywiad szczególnie nagrać właśnie, żeby pokazać, że jednak nawet w tym momencie można wymyślić produkt, który znajdzie swoich odbiorców na rynku, który po prostu oni też sobie uzasadnią jako sensowny. Jest to kwestia po prostu produktu, oczywiście Excela i nadal jest jakby miejsce na dobrze przemyślane inwestycje. Powiedz mi, bo tutaj właśnie dojeżdżamy, to jest ta inwestycja, którą zaczynasz, czy...
To jest ta inwestycja, którą zaczynam. Tak, dojeżdżamy do inwestycji 24 mieszkań.
O, świetnie.
Już widać jej ogrodzenie przed nami.
Świetnie.
Także zaczynamy z wysokiego C. <laughs> Słuchajcie, kupiłem działkę obok Dino i największy problem, jaki miałem tutaj, to był wywóz szkła.
Blisko. Aha.
Była taka ilość małpek na działce, <laughs> że coś niesamowitego.
O kurde.
Ale uporaliśmy się z tym, w tej chwili już działka wygląda całkiem schludnie.
Nie ma takich sentymentalnych panów, którzy nadal narzekają, <laughs> że
Nie, nie. Znaczy to lokalni tak, lokalni ludzie tutaj robili sobie skrót przez tą działkę, więc
tutaj sobie stanę na poboczu.
teraz muszą chodzić w koło, ale
Powiedz mi jeszcze do tej pory, jakie ciekawe przygody Cię spotkały, bo zawsze nie ma budowy bez przygody. <laughs>
ciekawe przygody tutaj. Wiesz co, działka była bardzo zarośnięta, bardzo, bardzo taka krzaczasta. Zaczęliśmy ją czyścić tutaj ludźmi z kosami, ale po paru dniach pracy nie było za bardzo efektów.
Aha. Aha.
Wjechaliśmy tutaj mulcherem i słuchaj, po 3 godzinach ta działka wyglądała tak jak teraz, nie?
Aha.
I nie wywieźliśmy stąd ani jednej wywrotki drzew, ani krzaków, bo to wszystko leży na ziemi i przemielone.
No.
Mega, mega fajny, w ogóle fajny tip, jeżeli macie do wyczyszczenia działkę, napiszcie do mnie, mogę Wam wysłać filmiki, jak to wygląda. Wjeżdża gościu mulcherem i przerabia to wszystko w trociny. Użyźnia glebę, rozsypuje Ci to po działce, nie ma żadnych odpadów i słuchajcie, za zmuldowanie tej działki, to jest działka 70 na 40 chyba metrów, zapłaciłem 2,5 tysiąca.
Super.
Po prostu nawet jakbym gościa z piłą tutaj wstawił, to na paliwo bym chyba nawet <laughs> nie starczyło, nie?
No to koniecznie musimy dać w opisie do filmu właśnie link do może jakiegoś takiego podobnego filmu. No to słuchaj, trzeba tam iść i to zobaczyć.
No. Jedziemy. Jedziemy zobaczyć.
<laughs> No dobra, Wiesław, dojechaliśmy.
Tak.
Także po próbie generalnej jeszcze raz opowiedz mi <laughs> o tej budowie.
Jesteśmy. Słuchajcie, 24 mieszkania, 24 garaże na prawie 1000 metrów kwadratowych. Nie przekraczaliśmy 1000 metrów kwadratowych po to, żeby nie wskoczyć w przepisy PPOŻ, które wtedy są obowiązkowe.
Tutaj tego unikamy. Ciekawym rozwiązaniem tutaj jest przejazd pod budynkiem, czyli część garaży jest z jednej strony, część garaży jest z drugiej strony budynku. Po środku budynku będzie przejazd, taki mały tunelik, nadaje to tej inwestycji takiego ciekawego wyglądu.
Mhm. Kiedy wy zaczęliście tą budowę?
Słuchajcie, zaczęliśmy równo miesiąc temu, także w miesiąc czasu żeśmy tutaj postawili prawie bryłę, nie całego budynku, ale pierwszej kondygnacji można powiedzieć, że jest zrobiona.
Mega.
Za chwilę będziemy wylewać strop. W przyszłym tygodniu przyjeżdżają do nas płyty filigranowe, które będziemy układać.
Aha.
Chłopaki w tej chwili przygotowują szalunki pod strop.
To ile osób tutaj pracuje tak od miesiąca? Bo bardzo szybko wam to poszło.
Bardzo szybko. To jest właśnie też powiem Wam ciekawa rzecz. Pracują tutaj, nie wiem, z 8 osób dosłownie. Natomiast porównując do innych ekip, albo dlaczego oni tak szybko budują, oni wszystko robią mechanicznie, automatycznie, korzystają z narzędzi, są dobrze wyposażeni.
Aha.
Bo do cięcia bloczków mają 3 piły tutaj, do wiązania drutu mają wiązarki. Jedna wiązarka do drutu kosztuje 15 tysięcy. Mają tutaj chyba 3 takie wiązarki, więc wiązanie zbrojenia na tej dużej płycie, no to był tutaj moment. Jako ciekawostkę, jeżeli jesteśmy przy zbrojeniu, to powiem, że wykorzystaliśmy tutaj pręty kompozytowe, żeby odchudzić gdzieś tam przynajmniej kosztowo ten projekt.
O.
Także
Jaka oszczędność z tego wyszła?
przy dzisiejszych cenach stali gdzieś w okolicach 30% zaoszczędziliśmy na koszcie stali.
Super.
Także dosyć znacznie przy tej ilości zwłaszcza, no bo tu jest 40 na 20 metrów gdzieś powierzchnia płyty, nie? Także trochę tego wyszło.
Super, super.
No.
Czy jeszcze jakieś stosujesz inne takie rozwiązania, które ci jakby takie optymalizują budowę?
Optymalizują. Słuchaj, podstawa przy każdym projekcie to odchudzenie projektu. Tutaj faktycznie zbrojeń i różnych wypustów jest dużo, dlatego że tutaj część budynku to są nawisy z jednej i z drugiej strony, więc te konstrukcje, które tutaj widzimy, to są przygotowania pod belki, które będą podtrzymywały część tą budynku, która będzie wisiała praktycznie w powietrzu z tej strony. Więc tutaj ta optymalizacja w jedną i w drugą stronę jest bardzo istotna, bo nie możemy za bardzo odchudzić tego projektu, żeby on jednak mimo wszystko stał. <laughs> Jest to istotne.
Mhm. No tak, wiadomo.
Natomiast no tam, gdzie jest gdzieś za dużo tej stali policzonej, gdzie można coś odchudzić, gdzie można zamienić właśnie pręty na kompozyty, tam to robimy.
Aha. Okej. Jak ze stropami?
Stropy zaprojektowane tutaj są filigrany.
Mhm.
Zresztą chyba na wszystkich budowach w tej chwili już będę stosował filigrany, bo gdzieś tam przekonałem się do tego z różnych względów. I tutaj układamy akurat stropy Mauro. Stropy Mauro w odróżnieniu od innych stropów są o tyle fajne, że mieliśmy też stropy kiedyś z innej budowy, więc mam porównanie na innej budowie z innej firmy. Stropy Mauro przyjeżdżają odrobinę grubsze i one są lepiej dozbrojone. Nie potrzeba tyle dozbrojenia do tego stropu, nie potrzeba tyle nadbetonu. I pomimo tego, że gdzieś tam porównując samą cenę filigranów można znaleźć coś tańszego, coś wydawałoby się lepszego. Ostatecznie jak się zrobi w Excelu podliczenie i tą ramkę na dole razem, w te filigrany z Mauro wychodzą taniej.
Mhm.
One wychodzą taniej, także a też układanie jest mniej i robota szybciej idzie, także to są takie koszty, których często ktoś nie wciąga w bilans, nie?
Mhm. Mhm. Moi drodzy, stropy Mauro to są też stropy od Pawła Dratwy. Paweł Dratwa.
Paweł Dratwa jest członkiem klubu, także też nie przypadek, aczkolwiek my ze stropami Mauro
Tak, dokładnie. O wiele wcześniej.
tak, pracowaliśmy wcześniej niż Paweł dołączył do klubu, ale tak, akurat Pawła.
Tak, czyli jeden zakład jest właśnie na Śląsku.
Pod Tarnowskimi Górami zdaje się oni są.
Tak, właśnie stropy Mauro, drugi zakład jest w Pomorskim WPŻ Elbud.
Mhm. Idealnie.
Także w tych dwóch regionach Paweł ma najbliżej, żeby nam to dowozić.
Tak jest.
No dobra, to powiedz w ogóle, bo tutaj masz około 1000 pumu, ale do tego pumu wliczasz te garaże, czy nie?
Nie, nie, to jest powierzchnia użytkowa mieszkalna, nie? Czyli bez garaży.
Okej.
Garaże będę sprzedawał tutaj w ogóle na osobnych księgach wieczystych, jako osobne jednostki, dlatego że tu sporo osób będzie kupowało te garaże raczej z sąsiednich budynków, niekoniecznie mieszkańców akurat tej inwestycji.
Aha.
Ta inwestycja jest inwestycją taką typowo pod wynajem. Tutaj mamy stąd 5 km do strefy ekonomicznej, więc raczej klienci inwestycyjni to są klienci, którzy będą kupowali tutaj te mieszkania.
Aha. Aha. Mhm.
I niekoniecznie kupując mieszkanie na wynajem, kupujemy do każdego mieszkania garaż, dlatego że mieszkanie z garażem, a bez garażu wynajmuje się tak samo, więc <laughs> bez sensu dokładać gdzieś tam kosztów przy zakupie.
Mhm.
Także
Jasne. Ale po ile garaży sprzedajesz?
jeżeli ktoś bierze osobno 30 tysięcy za sztukę, jeżeli z mieszkaniem 25 tysięcy, taka jest cena na tą chwilę, natomiast będziemy obserwować, jak idzie sprzedaż. Jeżeli ta sprzedaż będzie naprawdę bardzo intensywna, tak jak w tej chwili, to gdzieś tam zastanawiamy się, czy nie podnieść jeszcze tej ceny.
Mhm, okej. Ja słyszałem swego czasu od Radka, że tutaj funkcjonują tacy wykonawcy, którzy jak wyceniają projekt stanu surowego, to nie liczą wam w ogóle powierzchni garaży i hali.
Nie liczę.
<laughs> Jak to możliwe?
<laughs> Wiesz co, jest tak, tak nie wiem, z czego to wynika, przejdźmy, bo tam chłopaki coś piłują.
Tak?
Nie wiem, z czego akurat u nich to wynika.
Aha.
Ale ekipę mamy faktycznie chłopaków z gór, którzy są mega solidni.
Aha.
Są ludzie, których nie powinienem tego mówić, ale nie musimy pilnować na budowie.
Aha. Aha.
Oczywiście zaglądamy tutaj, ale to częściej oni dzwonią, że coś jest nie tak w projekcie, coś by zrobili inaczej. Są bardzo doświadczeni, a przy tym wszystkim gdzieś tam kosztowo faktycznie nie chcę za bardzo ich zachwalić, żeby mieli czas jeszcze dla nas pracować.
Mhm. Mhm. Jasne. Jasne, jasne.
<laughs> Oni nie potrzebują reklamy.
Dlatego nie zdradzamy nazwy.
<laughs>
Czy mógłbyś się podzielić trochę z naszymi widzami, jak to ta budowa wygląda od strony finansowej? Jak to sobie kalkulujesz?
Czyli kawałek Excela. Słuchaj, koszt zakupu samej działki to był 1 100 000. Koszt budowy tutaj przewidujemy gdzieś około 3,5 miliona złotych. Dochód taki już dla nas, który zostaje mniej więcej w takim czarnym scenariuszu, to będzie gdzieś milion, ponad milion, 1 300 000 myślę, 1 700 000 w takiej wersji optymistycznej, nie?
Mhm.
Gdzieś tam taką rezerwę sobie zostawiamy.
Okej, super. Super. Bardzo, bardzo dobre założenia.
Ciekawy projekt.
Jak powiem tak, że gdzieś tam porównując do moich projektów, to przeważnie to właśnie między 800 a 1000 zł udawało się zarobić, także jak wychodzi ten minimum 1000,
No, to już jest okej.
to super. Słuchaj, ja tam też takie widziałem drzewo, które sobie zostawiliście.
Tak, to drzewo to taka ciekawa <laughs> historia też i nauka na przyszłość.
No.
Znaczy nauka, no tak. To jest drzewo, taka moja pamiątka po moim dendrologu.
Aha.
Wiadomo, że na budowie w całym procesie zatrudniasz różnych specjalistów, bo nie na wszystkim się znasz. Oni się znają, płacisz im za to, a na końcu ci zostaje drzewo.
Aha. <laughs>
Tutaj była taka historia, że zrobiliśmy projekt wycinki, wniosek o pozwolenie na wycięcie drzew. W tym wniosku były wszystkie drzewa, czyli tutaj na tej działce jest prawie 30 drzew, które on przeznaczył do wycięcia.
Aha. Aha. Aha.
Ja mówię, że nie trzeba wycinać wszystkich, wytnijmy tylko te, które są w granicach budowy, które nam kolidują faktycznie z budową.
Aha.
No i on faktycznie wykreślił z wniosku wszystkie drzewa poza czterema. Wycięliśmy tutaj 4 drzewa na tej budowie. Przyjeżdżam tutaj kiedyś właśnie jak robiliśmy to mulczerowanie, czyli wycinanie tej zieleni i mówię, tutaj drzewo zostało takie uschnięte.
Aha.
A on mówi, no zostało, to trzeba, mówię, trzeba złożyć wniosek. Mówię, to po co składać wniosek, jak mieliśmy złożony wniosek na wycinkę tego drzewa?
Aha.
No mówię, to trzeba złożyć jeszcze jeden. No i tak w tej chwili drzewo się zostało, czekamy na pozwolenie na wycięcie suchego drzewa, no bo dendrolog gdzieś tam uznał, że jednak suche może zostać.
No na każdej budowie są jakieś przygody. Życzę Ci, żeby
To jest drobnostka, ale ona pokazuje, że na każdym etapie każdego, na wszystkim musisz się znać tak naprawdę.
tylko takie się wydarzały.
Nie możesz sobie odpuścić jakiegoś tematu i polegać tylko na specjaliście, ale dobrze o tym wiesz, że projekt też zlecamy do architekta, a na końcu się okazuje, że tam jest, nie wiem, za dużo stali, coś jest nieprzemyślane i tak dalej, więc to wszystko potem trzeba jeszcze raz zweryfikować.
Mhm.
Dobrze jest mieć swoją osobę taką zaufaną w ekipie, która gdzieś tam wesprze cię w tym, nie? Która jakiegoś inżyniera budowy, który będzie potrafił ci takie rzeczy ogarnąć.
Mhm. A to, generalnie ten projekt projektowałeś od zera, czy kupiłeś tą działkę z pozwoleniem na budowę?
Tą działkę kupiłem już też z pozwoleniem na budowę, tak jak w tej chwili już praktycznie chyba każdą inwestycję będę realizował.
Aha.
Tutaj też działka z pozwoleniem na budowę, także kupiliśmy. Gdyby nie ta wycinka drzew, tak naprawdę to mogliśmy zacząć tutaj już w połowie roku tą budowę. Tak naprawdę wycinka drzew trochę nas tutaj powstrzymała czasowo.
Okej. Dobrze. Co jeszcze byś mógł nam tutaj ciekawego powiedzieć naszym widzom, co by było dla nich taką wartością, po prostu mogliby wykorzystać przy swoich budowach? Czego się tutaj uczysz przy tym projekcie?
Słuchajcie, tutaj pewnie będzie miejsce, w którym zobaczycie wizualizację tego projektu. Ten projekt z racji tego, że no, założeniem jego jest przeznaczenie takie inwestycyjne, nie ma żadnego balkonu. W początkowym projekcie balkony były, ale gdzieś tam mam, nie lubię balkonów, kto z nas <laughs> lubi balkony, deweloperzy balkonów nie lubią.
Aha.
Tutaj w takim projekcie te balkony są zbędne w kontekście mieszkania pod wynajem. Jeżeli tego balkonu nie masz, to mieszkanie się tak samo będzie wynajmowało, więc tutaj faktycznie wszystkie balkony usunęliśmy. Natomiast nie zmniejszaliśmy doszklenia, zostawiliśmy duże przeszklenia, ale nie robimy nawet balkonów francuskich, tylko robimy szyby dzielone na dole z częścią wspólną, które jakby funkcjonalnie są tak jak zwykłe okna, natomiast ilość tego światła, które wpada do budynku, jest taka sama jak w założeniu w projekcie. I bardzo fajnie to podoba mi się to osobiście wygląda, bardzo mi się to osobiście podoba. Korzystam z tego rozwiązania i tak tutaj też będzie zrobione, nie będzie żadnych balkonów, żadnych uszczelnień, żadnych dociepleń i tak dalej, nie?
Mhm. Okej. A jak się nazywa inwestycja?
To jest duży, duży problem.
Jak można ją wygooglować?
Wygooglować, słuchajcie, inwestycja to są noweząbkowice.pl, taki jest adres inwestycji, tam możecie sobie wejść, zobaczyć ceny mieszkań. Być może przebieg budowy też tam będziemy wrzucać, jeżeli będziecie zainteresowani, to będzie można zobaczyć.
Super, super. No to w takim razie, Wiesław, ja Ci bardzo dziękuję, że tutaj mnie przyjąłeś na
Fajnie, że wpadłeś.
tej budowie. My, moi drodzy, zaraz lecimy właśnie na spotkanie klubu dewelopera w Katowicach. Ja Wam polecam właśnie Wiesława, żeby się do niego zgłaszać, żeby dołączać do klubu, no bo powiem Wam tak, że szczególnie w tych takich trudnych czasach powinniśmy nie siedzieć sami w domu, tylko powinniśmy wymieniać się doświadczeniami, dzielić trochę problemami, wspólnie je rozwiązywać, wymieniać kontaktami. To na pewno jest klucz, żeby gdzieś tam łatwiej przeżyć ten Czas
Ale przede wszystkim też dostęp, wiesz, do doświadczenia, bo to ja tu wiele rzeczy, które tutaj stosuję, to są też rzeczy, które wyniosłem czy ze szkoleń, czy z klubów dewelopera.
i...
Spotykając się, słuchajcie, spotykając się na żywo z ludźmi, którzy robią to samo, co my, no stajemy się też tymi ludźmi. Jest taka teoria, że jesteśmy tym, stajemy się tym, kim nasze najbliższe otoczenie, 5-6 osób. Otaczajmy się deweloperami, będziemy deweloperami.
Ja w ogóle bym takie podsumowanie zrobił tego odcinka, tak sobie mówiąc to, o czym mówiłeś w samochodzie, że w sumie dzięki relacjom zdobyłeś kapitał.
<laughs>
Myślę też, że dzięki relacjom, choćby tym, że zacząłeś kilka lat temu współpracę z Radkiem, też gdzieś tam wymieniliście się wykonawcami, to też ułatwiło.
Tak, zdecydowanie.
Dzisiaj tymi relacjami wymieniasz się dalej w klubie. Generalnie ta deweloperka to <laughs> bardzo relacyjny biznes na koniec dnia.
Relacyjny biznes, dokładnie.
I w sumie taka chyba najlepsza rada, najprostsza właśnie: zadbajcie o te relacje, a ten biznes będzie dla was o wiele prostszy.
Dokładnie tak. Pozdrawiamy serdecznie.
Dzięki wielkie. Cześć.
Cześć.